W dzisiejszym filmie sprawdzimy, co na naszych kochanych scam serwerach. Ale to nie wszystko, ponieważ zamierzam spędzić na nich 24 godziny, przez co może uda mi się nawet coś wypłacić. Ale tego dowiecie się, oglądając ten film do końca. A będzie to NSSV. Co ciekawe, na tym serwerze jeszcze nigdy nawet nie byłem, a z tego co wiem, mają ciekawy tryb. Jednak przed wejściem zostawcie lajka i zasubskrybujcie ten kanał. Oraz napiszcie swój nick w komentarzu, ponieważ tutaj macie ostatnią osobę, która wygra 100 zł do ładowania na moim serwerze craftcube.pl. A dodatkowo tutaj macie kod rabatowy na minus 10% zniżki na moim hostingu cloudly.gg, więc zapraszam. Dobra, wejdźmy na ten serwer. Szczerze jestem mega ciekawy, co tutaj może nas spotkać. A, no i oczywiście jest na cheatach, żeby sprawdzić, jak działa tutaj timer. No, tylko już widzę, że jest problem, ponieważ nie znam hasła do własnego konta. Więc na szybko zmieniłem nick. Bogacz 54 wraca na rejony, widzowie. Dobra, moi drodzy, z tego co wiem, na tym serwerze jest gdzieś tryb Game Cash. No i jest, oczywiście, że tak. Dobra, wejdźmy na niego. Nikt tutaj nie gra. To już dużo świadczy o tym serwerze. No ale dobra, zobaczmy na początku proste rzeczy, takie jak topki. Halo, jest coś takiego, topka hajsu? Okej, nie ma takiego czegoś, więc nie dowiemy się, ile ktoś tutaj zarobił. Trochę mnie to martwi, bo chciałem zobaczyć, czy na przykład ktoś wypłacił tutaj ktokolwiek, jakiekolwiek pieniądze. Wypłać, wypłata, jak to się wypłaca pieniądze? Okej. 20 zł w karta, nie posiadasz tyle koncie. No ale dzisiaj mamy 24 godziny na to, żeby zdobyć tutaj coś. Dobra, na początku zacznijmy od pierwszej jakiejś farmy. Boże, co tutaj się dzieje? Ale to jest chaotycznie zrobione. Już mi się ogólnie nie Czemu? Czy ja nie mogę? Czy to nie tepa? O Boże, ej, ale to jest tragedia. Dobra, nie, strasznie mi się już nie podoba ten serwer. No ale dobra, nieważne, kupmy motykę. Motyka, stary, nawet nie wiem, jak tu kupić motykę. Ej, dobra, to nie jest wcale takie proste. Dobra, sklep z generatorami. No generatory są jak u nas w sumie na CraftCube. Tylko wciąż nie wiem, jak ja mam zdobyć motykę. Ej, dobra, nawet nie ma kit gracza, stary. O, tutaj biega na tym serwerze. Może tu się nie da zarabiać? Nie, no na pewno trzeba. No ale co to ja mam? O, no i super, czyli muszę wpisać ulepsz, tylko drewniana motyka. A, okej, dobra, zdobyłem pierwszą, moi drodzy, motykę, udało się. Dobra, pokopmy chwilę, bez żadnych cheatów. O Boże, już mnie cofa. Czemu mnie cofa, jak jeszcze nawet nie mam żadnych cheatów? Dobra, na razie sobie kopiemy na luziku. Wszystko jest w porządku, git, git, git. Jeszcze nic mi się nie wyświetliło, że zarobiłem jakiekolwiek pieniądze. To mnie trochę martwi. Czy jest coś takiego jak autosell? Nie masz uprawnień do autosell, sprawdź sklep? Naprawdę? Naprawdę tu trzeba za pieniądze kupić dostęp do autosell? Dobra, to już jest przesada, ale leciutka. <laughs> Dobra, nie dość, że ten serwer to prawdopodobnie scam, to jest jeszcze pay to win. Tak to serio. Postanowiłem, że chwilę pokopię, a następnie wydamy trochę pieniędzy. Znaczy, ja wydam. Więc zostawcie lajka i zasubskrybujcie ten kanał, błagam was. I wyślijcie ten film do kolegi. Jezu, no tak kopię, kopię, no i na razie jest bieda, stary. No nie dostaliśmy ani grosza. W ogóle, z tego co tak patrzę, to po prawej jest na sidebarze takie coś jak budżet serwera i to jest 50 zł. Czyli na tym serwerze da się zarobić aktualnie chyba maksymalnie 50 zł. Ej, dobra, ten serwer to jest totalny chyba scam, no jeszcze nic nie dropłem. Dajcie mi jakiekolwiek pieniądze, no błagam was. Ja mogę ulepszyć to? No na razie to jest tragedia, no nie będę ukrywał, że jest przewalone. Ej, dobra, no jest tragedia, no ja nie dostaję żadnych pieniędzy, halo. Dobra, włączam timera. Leciutkiego, leciutkiego, zobaczymy, obym nie dostał bana po prostu. O, już zaczynamy cofać, no dobra, czyli timer jednak odpada. Zobaczmy, moi drodzy, jak działa nuker. Okej, możemy sobie pokopać na nukerze, jest to też jakaś opcja, ale wiadomo, jest to i tak bardziej czasochłonne, to się przydaje na awka. A my nie chcemy kopać na awku, my chcemy zarobić jakąkolwiek kasę, której na razie totalnie nie dostajemy, więc moim jedynym planem jest wydanie tutaj prawdziwych pieniędzy i sprawdzenie, czy w ogóle warto w ogóle nawet tutaj zainwestować, bo może wtedy coś zaczniemy dropić, chociaż aktualnie średnio to widzę. Więc sprawdziłem sklep serwera. Dobra, ukośnik sklep, to nie ma co. Ranga VIP, my nie chcemy tych VIP-ów i tak dalej. Ja bym chciał brasza, moi drodzy, brasz 6x6, 7200 gencoinsów. Dobra, nie wiem, ile to jest warte, nie wiem, czy 7200 gencoinsów to jest jakaś niesamowita kwota, fajnie by było to sprawdzić. Nie wiem w ogóle, jak to nawet kupić. Prawdopodobnie na stronie serwera, ale no dobra, zaraz sprawdzimy. Oj, znalazłem topki! Top bogacze! Zarobionych VPN. 150, 160 zł jak wykopał? Czemu im wcale nie wierzę? Nie mam pojęcia. Dobra, moi drodzy, wejdźmy na stronę serwera. Pff, ta witryna jest nieosiągalna? No chyba sobie żartujecie. Halo! Ej, no nie działa mi normalnie strona. Dobra, odpaliłem inną przeglądarkę, może tutaj zadziała. Ej, co jest? Czemu mi nie działa strona serwera? Nie no, włączyłem VPN-a, włączyłem wszystko. No nie działa. Ja pierdzielę, ej, to jest lipa totalna. Nie wiem dlaczego nie mogę tego po prostu zakupić. Tutaj też, no nie wiem. Ej, tragedia tu się wydarzyła, Boże, Boże, co tutaj się dzieje? Postanowiłem więc zapytać mojej administracji, czy działa im ta strona. Okazało się, że działa tylko niektórym. A ja rozwiązałem całą zagadkę. Dobra, użyłem innej przeglądarki, Microsoft tej Edge'owej. I działa, działa, na szczęście działa. Dobra, sprawdź, moi drodzy, Gencash, twój nick na serwerze. Bogacz 54. Twoje hasło na serwerze? Kurde, tu trzeba normalnie wszystko wpisać, ja dupę. Ej, da się tutaj kupić Unbana! Na serio? Dobra, serwer pay to win, serwer pay to win, moi drodzy, da się normalnie kupić Unbana tutaj. Dobra, zobaczmy, 10 tysięcy NS coinów, ile to kosztuje? 84 zł, ja pierdzielę, no dobra, niech będzie. Okej, zapłacę dokładnie 90 zł i 99 groszy, mega drogo w ogóle, znaczy mega drogo, no w sumie nie wiem, czy drogo, ale wątpię, że to się w ogóle zwróci. No i dobra, i teraz to trzeba kliknąć i co, i to, już mam. O, dostałem, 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 10 koła gencoinsów. Dobra, weźmy sklep i po prostu kupmy tego brasza. I wydałem na ten serwer 90 zł, a budżet serwera to jest 60 zł, zwiększył się o 10 ziko. Przecież ja nawet nie mam jak wykopać tyle pieniędzy, ile wydałem. Dobra, nie no, że co? Czekaj, co? Jak ten brasz działa niby? Dobra, zaraz dostanę pierdzielca, nie? Czekaj, czekaj, czekaj. Ej, dobra, ten brasz nie działa na farmy. To ja nie kumam, o co tu chodzi. To gdzie to się używa? Na kopalni? Nie no, no chyba nie. Ej, dobra, gdzie się używa brasza na tym serwerze? Bo ja chyba czegoś nie rozumiem. Gdzie? No wytłumacz mi. A, brasz musisz trzymać w lewej ręce. Dobra, dobra, to wciąż nie wiem, co to zmienia. Ja chyba nie kumam. A, dobra, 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 zwracam honor. Przez chwilę to już chciałem zawału dostać normalnie i się wkurzałem, ale na szczęście działa. Dobra, kumam, czyli teraz w tym momencie powinien zarabiać już prawdziwe pieniądze, tak? Nie zarabiam. <laughs> Ogólnie to nie zarabiam. Ej, no czy oni sobie ze mnie żartują? Czy ja wydałem właśnie na serwer 90 zł i nie mogę dostać nic, nawet grosza? Wy wyzywacie CraftCube'a, nie? Że scam serwer. Stary, popatrz, ja nie dropnąłem jeszcze nic. Nic. Ej, no stary, no Pokopię tu jeszcze z 5 minut i normalnie chyba muszę wyjść, bo przecież to jest jakieś niesamowite. A czekajcie, bo mam jeszcze przecież gencoinsy, 2800 gencoinsów, co ja za to mogę kupić? Uuu, będę mógł przejść na kolejne farmy. Dobra, robimy to. Szkoda, że tu nie ma warpów. Czekaj, to na co mogę przejść? Okej, nie potrzebuję poziomu do farmy piwoni. Co ma Kit VIP? O, super, zawsze o tym marzyłem. Super przedmioty. Kit SVIPa też mam? O, też mam. Tylko też po co mi te przedmioty w sumie? Dobra, i gdzie jest farma piwoni? Tam jest farma piwoni. Dobra, to idziemy tam. Niestety trzeba chodzić. Czy jest ukośnik fly? Nie ma. Muszę chodzić jak debil, bo tu nie ma warpów, z tego co rozumiem. To są piwonie, tak? Farma piwoni. Mogę tutaj kopać? Mogę! I dostałem! Nie wiem, ile dostałem. Dostałem coś? O, ej, no coś dostałem chyba. No coś dropnęło, nie? Czy nie dropnęło mi? Nie, dobra, nie rozumiem, co tu się wydarzyło. Coś mi się wyświetliło na ekranie, że jakieś grosze, coś tam, coś tam, ale chyba nie dostałem nic. No suma VPN jest 0. <laughs> Nie no, przysięgam, że to jest porażka jakaś. Powiedz, że mogę to chociaż ulepszyć. Nie masz odpowiedniego poziomu. Potrzebuję 10. level. Boże, że się tak długo jeszcze wbija ten level. Ej, dobra, to jest najgorszy gank na którym grałem. Przysięgam. Ja się dziwię, że tu nikt nie gra. Ej, no zaraz mi psycha siądzie. No ja nie dostałem jeszcze nic. No nic nie dostałem. No nic nie dostaję, nic. Ej, to jest tragedia. No dajcie mi cokolwiek. Dobra, gram tutaj jakąś ostatnią jeszcze minutę, bo po prostu zaraz mnie coś powali. Jeszcze czemu mnie tak wyrzuciło, what the fuck? Chcesz zarabiać więcej, szybciej? Bądź top graczem oraz wypłacaj wysokie sumki już teraz. Stary, no widzisz to, nie? No widzisz to, czy nie widzisz? Boże, widzisz, jak nie grzmisz, no. Dobra, to jest tragedia, to jest tragedia, tragedia, tragedia. No nie dostaję nic, no nie dostaję po prostu nic. Wydałem tutaj 100 zł prawie, a no jest tragedia, no. Ja po prostu chciałem jednego grosza. <laughs> Jednego grosza. Zostawcie, widzowie, macie, <laughs> jest coś takiego na kanale jak wspieranie. Zostawcie grosza albo złotówkę. Bo to jest po prostu inny świat, no. Chłopie, ja więcej zarobię za jedno wyświetlenie mojego filmu niż na tym serwerze. Dobra, spadam stąd. Po pierwszym serwerze, który mnie totalnie załamał, przeszedłem na kolejny. Moi drodzy, następny serwer CraftCash EU. Tak, 30 osób, znaczy 30 slotów, sorry. Aż tyle osób tutaj wcale nie gra. <laughs> Zobaczmy ten niesamowity serwer. Co mnie tutaj spotka? Na razie nie mogę chyba nic tutaj nawet zrobić. Czy ten serwer nie działa? Czy naprawdę ten serwer nie działa? Pff, serwer jest offline, no to XD. Niestety ten serwer upadł, zanim na niego wszedłem, więc może to i nawet dobrze. Cashmine.pl, moi drodzy, czy ten serwer będzie działał? Codziennie o 15 wartościowe bloki z kasą. Niestety już nie ma 15. Uuu, udało mi się wejść, nawet jest tu jakiś gracz. Dobra, witaj, jak zacząć grać? Pisz jak grać, dobra, super. Jak grać, zobaczmy. Dobra, w sumie nie obchodzi mnie to, wiem jak grać. Szaman, moi drodzy, co to? Szanse górnika, szczęście górnika. Dobra, super, wszystko rozumiem. A więc tylko czekam na to, żeby, moi drodzy, zgarnąć sobie kit gracza. Czy coś ciekawego dostałem? Klucze. Otwórzmy, może się przyda, może się, moi drodzy, przyda. Jesteśmy Sigma Łopata. Lepiej być nie mogło. I efekt haste'a dwójki. Globalny, moi drodzy, niesamowita sprawa. Klucz do rzadkiej skrzyni. Czy tutaj coś ciekawego dostanę? No ja bym jakiś Sigma Kill-Off może dostał. Fajnie by było. Zwykła siekiera. Siekierka. No to lipa troszkę. Ale nie martwimy się, ponieważ zaraz zarobimy tutaj mega dużo pieniędzy. Czy jest tutaj topka hajsu? Topka hajsu jest, moi drodzy. Tutaj możemy sprawdzić. O, no ziomek zarabiali tutaj 20 zł, proszę bardzo. Coś tu się niby da zarobić. Sprawdźmy to, sprawdźmy. RTP, moi drodzy, lecimy na RTP. No i z tego co rozumiem, to w sumie tutaj się da ze wszystkiego zarabiać, więc na przykład jakbym kopał taki śnieg, to powinien dostać jakieś pieniądze. Czy to jest prawda? Czy dobrze to rozumiem? Czy tak będzie? Czy nie? Kopię śnieg, stary.
O, no i 2 grosze, no i bardzo dobrze. Sigma łopata, moi drodzy. Zarobiłem już o wiele więcej niż na tamtym serwerze. Nawet jeśli to jest scam, to lepszy niż tamten. Dzięki za 3 grosze znowu. No i proszę bardzo, zarabiamy kasę. Super, super. Może więcej na przykład będę dostawał z kopania drewna. W sumie mamy też siekierę. Warto sprawdzić, warto sprawdzić. Kopiemy drewno, cyk, cyk. No i tyle chyba z tego. Czy jest jeszcze jakaś szansa? Wykopmy jeszcze jedno drzewo, w razie co, żeby się upewnić. No niestety nie. Wykopię też trzecie drzewo, bo czemu nie? W sumie możemy sobie poświęcić trochę czasu na to. No jak się to dostaje ze skrzynki, to znaczy, że po coś, tak? Tu nie ma PvP na tym serwerze. Tu jedyne co jest, to jest po prostu zarabianie kasy. Ja bardzo tą kasę bym chciał zarobić, ale niestety z drewna ona nie leci, więc trzeba po prostu wrócić zwyczajnie do chyba kopania śniegu. Jezu, kto by się spodziewał, że za kopanie śniegu można zarabiać pieniądze w Minecraft. O, 10 groszy, no nie no i to jest serwer, no i to jest serwer. Nie no, patrzcie to no. Na szczęście odkryłem coś takiego jak testowy brush. Patrzcie to, testowy brush na 5 minut. Do tego hejsta dwójkę globalnego dla wszystkich. No i moi drodzy, lecimy kopać. 1 grosz, 10 groszy, 2 grosze. No i chłopie, 5 groszy. No dawaj mi tą kasę. Nie no, stary, no jestem bogaczem. Przysięgam, że jestem bogaczem. Czy wy to widzicie? 53 grosze już na koncie. 3 grosze, no i stary, no i tak się zarabia kasę. Nie no, tutaj mogę spędzić trochę czasu, bo tutaj już dostaję pieniądze. Tam nie dostałem nic. Tam jedyne co dostałem to środkowy palec. 10 groszy, nie no, dobra, wierzę w to. 5, 10, dobra. Jakim cudem serwer, który ma ponad 300 osób, ten serwer jest naprawdę już stary i dosyć duży, daje tak mało pieniędzy, a tutaj daje nam to tyle. Przecież to jest jakieś powalone. 5 groszy, już mamy złotówkę. Już mamy właściwie złotówkę, widzowie. 10 groszy, proszę bardzo. Tu jeszcze jakaś skrzyneczka, let's go. Nie no, chłopie. Ponad złotówka, złoty 20. 5, 10, no kurde. No tutaj to aż brasza się opłaca chyba kupić. W sumie nie wiem, po co ja tego haste'a wykorzystywałem. W sumie z jednej strony i tak bym nie miał z nim co zrobić, ale do brasza w sumie haste nie jest potrzebny, no ale dobra, niech będzie. Załóżmy, że to było coś mądrego, co zrobiłem. 3 grosze, dziękuję. 5 groszy, ej no dobra, zarabiam kasę, dosłownie zarabiam kasę, patrzcie to. Napiszcie mi w komentarzu, 10 groszy. Napiszcie mi w komentarzu, który serwer według was jest najlepszy z tych, które dzisiaj będą, bo ja aktualnie ten umiejscawiam na pierwszym miejscu na razie. No patrzcie to, 2 złote już mam, a to jest testowy brush. Tam musiałem wydać 90 zł i dostałem 0. 5 groszy znowu, ej dobra, jak to leci? 3 grosze. Dobra, nie, no ja nie wiem, o co tu chodzi. Normalnie nie kumam, o co tu biega, nie? On ogólnie miał być na 5 minut. 5 minut chyba jeszcze nie minęło. Patrzcie, 10 groszy znowu. 1 grosz, ej dobra, no leci zarąbiście. Kurde, ja chyba zostaję na tym serwerze normalnie. 3 grosze, 10 groszy znowu, 2,50 już mam. Trzeba wykorzystać tego testowego brusha na fulla. I przynajmniej taki mam plan. A na razie to bardzo dobrze idzie. Nie no, ja na tym testowym brushu to zarobię z 3 złote. 10 groszy. Ej, no patrzcie to, no uda mi się chyba. 10 groszy, dobra, chłopie, 1 grosz mi brakuje. Halo? No i essa, 3 złote. Przyznam szczerze, że no naprawdę nie spodziewałem się, że taki losowy serwer da mi tyle kasy, nie? 5 groszy znowu. Musiałem wykorzystać na maksa mojego brusha. Jednak, gdy mi zniknął, pojawił się problem. Dobra, mamy lipę. Skończył mi się brush. Co możemy zrobić? Możemy zobaczyć stronę serwera. Więc sprawdźmy, cashmine.pl. Strona wygląda w ten sposób. Brush wakacyjny. Co to znaczy? Brush 60. No i tu mi się już zaczynają podobać rzeczy. Brush 60 można kupić, no niesamowite. Ej, no patrzcie, ile tu da się rzeczy kupić. Boże, ja nie mogę w to uwierzyć. Brush 60 jest, moi drodzy, bardzo drogi, bo kosztuje aż 300 zł. 300 zł kosztuje ten brush. Ja ani trochę nie jestem przekonany, żeby to kupywać. Znaczy, dobra, jestem, bo bym to zrobił dla kontentu. Ale ja wiem, że to nie jest dobry pomysł ogólnie. Im dłużej się nad tym zastanawiałem, to wiedziałem, że to jest bardzo, bardzo zły pomysł. Wydanie 300 zł Na serwerze, na którym nikt nie gra i nie wiadomo, czy jest w ogóle legitny, nie wróży wcale dobrze. Jednak liczę na to, że ty w tym momencie wszedłeś na craftcube.pl, zostawiłeś lajka i zasubskrybowałeś ten kanał, ponieważ dobrze mnie znacie i wiecie, że jestem powalony, więc zrobiłem to. Dobra, walić, ale stop, poczekajcie, ponieważ jak wiecie, to musiało się bardzo źle dla mnie skończyć. Bogacz 54, zaraz zemdleję. Blik. Słuchajcie, jeżeli nie wyślecie tego filmu do kolegi, to ogólnie bankrut ze mnie, nie? Wiecie o tym. Wejdźcie sobie na Cloudly czy coś, no kurde, naprawdę, slipa. Dobra, kupiłem to. Kupiłem to, kupiłem to na... Dostałem! Brush poziomu 60. Dobra, klikam. Jezu! O! Co? Okej. Okej, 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 okej. No dobra, może jednak było warto? Ile mam pieniędzy? 6,50. Ej, dobra, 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 dobra. Wydałem 300 zł na ten zwalony serwer. Nie wiem, czy w ogóle będę mógł widzowie wypłacić pieniądze tutaj. Zrobiłem to tylko po to, żeby sobie poklikać jak debil w myszkę i żeby mi się zdawało, że zarabiam. 11 zł już mam. No dobra, dobra, dobra. Chwila fanu za 300 zł. No nieźle, nieźle, nieźle. 13 zł. Ej, dobra, czy ja wypłacę tutaj pieniądze? Ej, no patrzcie to, ile zarabiam. 4, 15 zł. Dobra, to jest powalone, że ja to zrobiłem. Spowalone, że ja to zrobiłem. Ja nawet nie wiem, jak tu wypłacić pieniądze, bo nie na Discordzie, ale coś czuję, że to się, że coś czuję, że i tak to się źle skończy, nie? Bardzo to się źle skończy. I tak mam po 300 zł tak naprawdę. Nie no, leci normalnie, no patrzcie to, no 17 zł już mam. Naprawdę leci normalnie ta kasa. Ja jestem ciekawy, czy oni będą mi to wypłacać chociaż. Ej, dobra, no patrzcie, no patrzcie, no 18 ziko mam zara. No ej, ten brush działa, nie? Ogólnie co by nie było, ten brush działa. On rzeczywiście dropi kasę. Ja nie czuję się oskamowany na razie przez to, że dostaję pieniądze. Dobra, czy ja przestań... <laughs> Wykrakałem! 18 zł 2 grosze. Zatrzymało się. Zatrzymało się. I to jak? No przecież to jest niemożliwe! Ej, no patrzcie, jak się zatrzymało. Nie dostaję nic. Nie dostaję nic. Nie dostaję nic. Nic. Kompletnie. Nawet grosza. Stary, no widzisz tą różnicę? No normalnie niższe. No i nie dostaję nic. Ej, drop mi, chłopie, nie wiem, ze 100% spadł do zera, dosłownie. No to jest niemożliwe. Ja pierdzielę. No to jest po prostu oszustwo, oszustwo, oszustwo fest. To czuję się tak oszukany teraz. Nie no, czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Bo ja wolałbym tego nie widzieć generalnie. Zatrzymało się na 18 zł i 2 groszach i nie dostanę nic, nawet grosza. Dobra, kurde. Dobra, dostałem. Jest nadzieja. Jest nadzieja jednak. Dostałem grosza. Ej, dobra, no w porównaniu to, co mi leciało, a jak teraz leci, to jest hit. Ja ogólnie nie wiem, co ja mam teraz robić, nie? Ja już wiem, że ja to nie wypłacę tych 20 zł. No nie wypłacę ich. No jakbym tu kopał nawet 48 godzin, to nie wypłacę, no przysięgam. Powiedz, że to jest żart. Powiedz, że to jest żart i zaraz się obudzę. Po prostu serwer się zlagował na pewno. To nie może być prawda. To nie może być prawda, moi drodzy. Gdzie tam? Wydane 400 zł na film. Już nie mówię nawet o płatności za montaż. Pozdrawiam montażystów. Wiem, że wam się należy, kocham was. I tak dalej. Ja na ten film wydam z 1000 zł, a nie wypłacę ani złotówki. Kumasz? Nie no, co? No działaj no! No klikaj! No czemu nie dajesz pieniędzy? Jak ja mam tu spędzić 24 godziny? Jak ja tu zaraz normalnie serducho mi wywali? Ja mam Ja mam tętno zawałowe. No nie dostaję, kurde, nic. Ta, w tym momencie miałem naprawdę załamanie nerwowe. Jednak postanowiłem jeszcze chwilę pokopać. Okej, wszyscy już się rozumiemy. 5 groszy, Boże, dziękuję. Dobra, jest szansa. Dobra, może RTP, może pójdźmy w losowe koordynaty, tak? Może to tylko wszystko przez to. Idźmy w losowe kordy, zaraz sobie pokopiemy tutaj normalnie. No patrzcie, jak normalni ludzie sobie kopiemy. Cyk, cyk, cyk. Dobra, jesteśmy 5 groszy, no ale ten drop to się tak zmniejszył, że to jest tragedia, no. Ogólnie to jest tragedia. No patrzcie, no o, 5 groszy, dobra. Ej, liczę, że chociaż dwie dyszki wylecą, nie? No tak mi mało brakuje, 2 złote, no. 2 grosze, dobra, i wracamy, wracamy, wracamy. Czuję, że wracamy, czuję, że wracamy w dobre miejsce. Chłopie, ja dłużej będę wbijał 2 złote niż 18, no. Przecież to jest niemożliwe, no. No patrzcie, dobra, lecimy, lecimy. Teraz dropnę coś znowu. Boże, ten serwer to już laguje generalnie. O nie, no jest tragedia, 3 grosze. 5 groszy, dobra, dobra, ej, wracają mi morale. Ej, dobra, ten serwer już się tak laguje, że jest masakra. No patrzcie to. Ja rozwalam, ale to tak, kurde, jest takie opóźnienie już, że masakra generalnie, no serwer jest lagowany totalnie. Nie jest przystosowany. Przecież dwie osoby, które kopałyby takim brashem, to by wywaliły serwer. Ja już się czuję, jakbym zaraz go wywalić. No ale znowu nic nie dropię, nie? Nie, no patrzcie to. Chyba wywaliłem serwer. Chyba wywaliłem serwer. Dobra, jednak nie. Jednak jeszcze działa. Jakimś cudem. Ale już taki jest, jeszcze po prostu są takie lagi. Czy ja mam dostęp do TPS? Nie mam. Są lagi. O, 10 groszy dostałem. Ej, dobra. Nieważne lagi, ważne, że dostajemy pieniądze. 3 grosze. Dziękuję. No nie wiem, może powinienem sobie kupić tutaj jeszcze jakąś 10 groszy. Dobra, ty. Może powinienem sobie kupić jeszcze jakiś totem, kurde. Co o tym myślicie? Zwiększy mi drop? Oho, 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 znowu lag. Kurde, no złoty 50 mi brakuje. No to czy jest to możliwe? No wydaje mi się, że nie. Generalnie wbicie 20 zł wydaje mi się, że i tak to będzie niemożliwe, bo tak mi już spadł ten drop, że no nie da się. Czekajcie, może ewentualnie pod postać, jakbym zwiększył sobie szansę, no nie wiem. Za 5 zł, w sumie mi wróci mój drop, tak czy nie? No powinien. Dobra, kupuję to. No i patrzcie to! Patrzcie to, ej, my możemy sobie na maksa ulepszyć tą postać w sumie. Ej, dobra, ja możliwe, że ja oskamuję ten serwer jakoś. Jest to możliwe, jest to możliwe, czekajcie, postać. Na fulla ulepszam postać. Inwestuję, inwestycja, inwestycja. Wykopane pieniądze, patrzcie to, patrzcie to, ile dostaję kasy teraz. Postać, dobra, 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 ogarnę to, ogarnę to. <laughs> Wracamy do gry. Dobra, 10 ziko, 15 zł potrzebne, nie ma problemu. Ej, no patrzcie, jaki to jest scam, nie? Jaki to jest scam, to jest po prostu inny świat. Dobra, wbijam 15 ziko, wbijam 15 ziko, cyk. Ulepszamy postać na fulla. Mamy chyba na fulla już. No na fulla. No i teraz zgarniamy następne siano. Boże, co tu się dzieje? Postać, ulepszamy teraz to. Ej, dobra. Ja to ogarnę. Następne za 5 zł znowu, cyk. Teraz za dychę. No patrzcie to, jak ja to szybko zdobywam. Ej, dobra, oskamuję ten serwer. Ulepszamy znowu. Teraz za dyszkę. Chcieli oskamować mnie, to zobaczymy teraz. Dobra, mamy dyszkę. Postać, ulepszamy. Teraz za ile? Za 15. Jak to w ogóle leci? No to jest, przecież to jest żart totalny. Dla mnie to jest po prostu jakiś inny świat, nie? Dobra, szybkie 15 zł właśnie wbijam. Dobra, uwaga, patrzcie, jak to leci. No już mamy 15 zł, let's go. Czy to jest już na maksa? Osiągnąłeś maksymalny poziom. No dobra, czyli w takim razie teraz to dopiero powinniśmy zarabiać kasę. No dobra, zobaczymy. Patrzcie, jak to leci. 8 zł, 9 zł, 10 zł, 11 zł, 12 zł, 13 zł. Nie no stary, to jest niemożliwe, nie? 14, 15, 16. Nie no chłopie, no dawaj, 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 dawaj. Ja liczę, że to jest możliwe, tak szczerze teraz, że to zaraz w tym momencie zbugowałem serwer. Bo to musi na pewno zwiększyć jakoś drop, no chyba że to jest po prostu scam. I to w ogóle nie zwiększa dropu, no w sumie teraz możemy to sprawdzić. 18 zł i 3 grosze, czyli tak jak ostatnio. Mieliśmy tyle i nie przestaliśmy dropić kasę. No i kurwa jest tak samo. No i jest tak samo, widzowie. Nic się nie zmieniło. 3 grosze. Nie no, nic się nie zmieniło, no przysięgam, że się nic nie zmieniło. No jest wciąż kurde tragicznie. 2 grosze. No nie no, jedyne co ja mogę zrobić, to po prostu chyba się... A nie będę nawet mówił. Więc jedyne co mogłem zrobić, to wyjść załamany z serwera, mając minus 300 zł na koncie. Jednak przed nami jeszcze kolejny serwer. Moi drodzy, do tego potrzebuję przelogować się na inne konto, nazrabiam kasę. Ja już nagrywałem odcinek z tego serwera. Jest to, moi drodzy, Clear MC, nowy tryb, Tabcash, moi drodzy. Ja tutaj dałem te konto w ogóle znajomemu, żeby on sobie grał, no i my możemy mieć je mega w ogóle wyekspione. No i z tego co widzę, to chyba mamy. Mamy już tutaj magiczną broń 7x7, to jest mega dowoloną sprawą. Pytanie, gdzie ja mogę najdalej dojść? Do piekła już mogę dojść. I tutaj wszystko rozwalam na... Nie rozwalam na hita? Okej, myślałem, że będę wszystko tutaj rozwalał na hita, jednak niestety tak nie jest. Kurde, niedobrze. Ty, to ta broń to do wywalenia jednak jakaś. Mamy tutaj prawie 18 zł, moi drodzy, wykopane. No i teraz pytanie, czy ja tu zacznę coś dostawać, czy nie? Dobra, on to ma na hita, czemu ja nie mam? Czemu on ma to na hita, ma taką samą broń jak ja? Nie kumam, nie kumam, bo ja tego nie mam na hita. A, ulepsz magiczną broń, dobra, okej. Dobra, nie wiem, czy to coś dało, no zmieniło mi na pewno. Dobra, chyba jest git, ale laguje coś serwer. Dobra, nie wiem, czy to wszystko git jest, ale chyba tak. Problem jest taki, że 17 zł 88 groszy i też nie dropię żadnej kasy. Kurde, no jest tragedia dzisiaj, powiem wam szczerze. Nic nie wypłacę, a tutaj też wcześniej wydałem ponad stówę. A już nie chcę po prostu wydać kasy, bo kurde, to jest tragedia. Nie no, nie nic, no. O, ej, dostałem chyba coś. 17 zł 19 groszy. Znaczy 90 groszy, 93 grosze. Dobra, chciałem wam pokazać po prostu jeszcze, jak zarabiamy, więc chwilę jeszcze sobie poklikam, bo w sumie fajnie mi się tutaj gra ogólnie. Czy kasa teraz będzie mi leciała, czy nie? No kurde, no leci tak, jakby nie chciała <laughs> ogólnie. No chyba nie chce mi widzowie dać nic. Uuu, jest jakiś blok do rozwalenia. Dawaj go, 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 dawaj, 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 dawaj. Błagam cię, błagam cię, no przecież ja to muszę wygrać. Nie, nie, to nie ja? Nie udało mi się? Nie wiem. Chyba ja, ale nie wiem. Dobra, ogólnie to nic nie dropię. Nie dropię nic, no przestałem dropić, no 18 zł mam prawie, no przestałem. Nawet grosik mi nie chce polecieć, no niestety. No nie wiem, możemy wejść jeszcze jeden na jeden scam serwer, bo tutaj chyba już nie zarobię. Chciałem tylko po prostu zobaczyć, czy uda mi się dobić do tej wypłaty, ale chyba nie uda mi się raczej. Więc przeszedłem na kolejny serwer. Jedyne co mam jeszcze w zanadrzu to RGMC.pl, ponieważ oni również tutaj mają taki tryb jak hashblock, gdzieś był na pewno. Cashblock. No właśnie, tylko że to jest ciekawe, bo na tym serwerze też nikt nie gra. I co jest najśmieszniejsze, że do wykopania jest <laughs> grosz. Najwięcej wykopali... Stary, to się nic nie dało wykopać w ogóle przecież. Dwóm osobom ludziom wypłacili pieniądze. Dwóm osobom. Ale do wykopania teraz na serwerze jest, pokazuje, że jest grosz. Ej, to może wykopię chociaż tego grosza. Nie no, to jest nawet niemożliwe. To jest nawet niemożliwe. Ja pierdzielę. Ej, te serwery to jest tragedia, no. Nuker. Dobra, odpalam nukera i po prostu na nukerze może chwilę pokopię. Może się uda dropnąć tego grosza i zresetuję cały serwer. <laughs> Dobra, no nie ma sensu chyba tu kopać. No stary, no po grosza, po grosza. Może brasza jeszcze mam kupić za następne 100 zł, żeby wydropić jednego grosza. No to jest bez sensu, to jest bez sensu. To jest tak bez sensu, że nigdy nie było tak jeszcze bardzo bez sensu, jak jest teraz bez sensu. Widzowie, no co ja mam wam powiedzieć? No jest tragedia w dzisiejszym filmie.
Wypłaciliśmy tyle pieniędzy, a wydaliśmy tyle pieniędzy. Więc zostawcie lajka, zasubskrybujcie ten kanał, bo inaczej zbankrutuję. Wbijcie na CraftCube'a, na CloudG i napiszcie w komentarzu, który serwer mi się najbardziej podobał. Ja zawijam, zawijam po prostu. Idę po prostu płakać. Żegnajcie, na razie.